Stacje telewizyjne jako inwestycje strategiczne, które trzeba chronić przed wrogim przejęciem? Czy chodzi tylko o władzę, o lęk przed jej utratą? Czy może, tak jak w tytule, proszę Państwa, dogania nas rzeczywistość? Zapraszam na kolejnego, ostatniego już w tym roku tomografa.
Wbrew cenzurze tworzymy my wszyscy, również nasi widzowie. Jeżeli cenisz naszą pracę, to pomóż nam rozwijać tę strefę wolnego słowa i wpłać darowiznę dla Fundacji Swobód Obywatelskich imienia Andrzeja Leppera. Numer konta oraz inne potrzebne informacje znajdziesz w opisie tego i innych filmów.
Witam ponownie, Tomasz Jankowski, kanał Wbrew Cenzurze i cotygodniowy Tomograf, mój program publicystyczny. Odnoszę się z lekkim opóźnieniem do tego, co się stało, ale właśnie, proszę Państwa, dlatego się odnoszę, że to jest element czegoś więcej niż tak jak to zwykliśmy ostatnio komentować. Zapraszam do subskrybowania naszego kanału, do polubienia nas w innych mediach społecznościowych i do polecania nas wszędzie tam, gdzie możecie. Pamiętajcie też o łapkach w górę i oczywiście czekam na Wasze komentarze, bo to z nich bardzo często czerpię inspirację do kontynuowania tej serii. Proszę Państwa, cofnijmy się troszeczkę w historii, jeśli chodzi o te stacje telewizyjne. Czy pamiętacie Państwo tą sytuację, kiedy rząd Prawa i Sprawiedliwości próbował uchwalić przepisy, dzięki którym mógł uzyskać wpływ na jedną z najpopularniejszych zagranicznych stacji telewizyjnych przeznaczonych dla Polaków? Nawet nazwa Lex była przeznaczona właśnie i dedykowana dla nazwy tej stacji telewizyjnej. Pamiętacie Państwo też, co oświadczyli wówczas Amerykanie, czy poprzez swoich oficjeli, czy właśnie może mniej oficjalne kanały, mówili o tym, że jest to przecież największa inwestycja amerykańska w Polsce. Ta właśnie stacja. No to co się stało, że po kilku latach Amerykanie chcą pozbyć się tej największej inwestycji w Rzeczypospolitej? No właśnie, i to jest chyba, proszę Państwa, klucz. Nie skupiajmy się tylko na tym, co wpływa na tą wewnętrzną walkę polityczną w Polsce, ale na tym, co nam to powinno uzmysłowić. Nam, mówię oczywiście do Państwa, bo nie do polskich polityków, im raczej to nic nie uzmysłowi. No ale właśnie popatrzmy na ten proces geopolityczny, który tutaj się, proszę Państwa, odbywa. Czy Amerykanom zabrakło środków na to, żeby w taką stację telewizyjną inwestować w istotne przecież źródło przekazu Dzięki któremu można manipulować tubylców? No nie, przecież to jest nadal bogaty kraj. Nadal byłoby ich stać. Ale skoro taką decyzję podejmują, to znaczy, że po prostu tego nie chcą. To znaczy, że najwidoczniej tego rodzaju inwestycje, jeżeli będą kontynuowane, to będą kontynuowane, proszę Państwa, nie w Polsce i w ogóle nie w tym regionie. Bo tak, owszem, jest to element wywierania wpływu, ale ten wpływ będzie ważniejszy, proszę Państwa, w najbliższych latach gdzie indziej i to zapowiadają przedstawiciele administracji Donalda Trumpa, że na Daleki Wschód będą przenosić swoją uwagę, na Pacyfik. A więc po co urabiać nadal Polaków swoją stacją telewizyjną, jeżeli za te same środki można urabiać na przykład mieszkańców Tajwanu, na przykład mieszkańców Japonii, Koreańczyków na południu, Wietnamczyków, przecież tam również te stosunki chińsko-wietnamskie nie należą do idealnych, a może jakby to powiedział w jednym z najpopularniejszych polskich filmów Bogusław Linda, Tajów. Tak, proszę Państwa, to tam Amerykanie przenoszą swoją uwagę i dlatego nie interesuje już ich to, co się stanie z tą najważniejszą, największą inwestycją amerykańską w Polsce. Więc przestajemy być ważni. I to by się przydało zrozumieć z tego, co się dzieje wokół tych stacji telewizyjnych, bo proszę Państwa, to też jest dopiero pierwszy taki objaw, tak wyraźny, tak zauważalny objaw. Tak naprawdę wycofanie amerykańskich inwestycji z Polski odbywa się już na przestrzeni ostatnich kilku miesięcy, a nawet kilku lat. No przecież to Mateusz Morawiecki zapowiadał tutaj budowę siedziby jednej z największych instytucji finansowych amerykańskich, co też w końcu nie doszło do skutku, a przynajmniej nie przyniosło takiego efektu i nie rozwinęło się do takiej skali, jak Morawiecki zapowiadał. To jest element szerszego procesu. Tracimy uwagę w Stanach Zjednoczonych. Nie będziemy już tak ważni dla Stanów Zjednoczonych i to właśnie boli polskich polityków. Więc owszem, tak, oni walczą o władzę, walczą o posiadanie środków masowej manipulacji, ale to jest element procesu szerszego, którego my tutaj na Wbrew Cenzurze bardzo byśmy chcieli, żebyśmy umieli to zauważyć. Zresztą, proszę Państwa, no przecież czy my, czy Wy w komentarzach sugerowaliśmy to przez ostatnie miesiące, czy nawet lata, obserwując to, co się dzieje na amerykańskiej scenie politycznej. Niemniej jednak, ponieważ to jest ostatni program mój w tym roku, pozwolę sobie na pewną prognozę. Proszę Państwa, ta utrata amerykańskiego parasola każe przypuszczać, że europejskie, w tym polskie elity polityczne, no, będą jednak coraz bardziej ograniczać nasze swobody obywatelskie, nasze wolności, nasze możliwości zmiany rzeczywistości i odsunięcia ich od władzy, więc bądźmy gotowi psychicznie na to, że te autorytarne metody będą coraz częściej stosowane przez tych czy innych, bo ja nie mam wątpliwości, że akurat te główne formacje polskiej sceny politycznej w tej materii się nie różnią, no będą za wszelką cenę chcieli chronić władzy, która daje im brak odpowiedzialności przed nami wszystkimi Polakami. Bądźmy na to gotowi, ale też zauważmy procesy globalne, które na nas zaczynają oddziaływać. Czy tego Donald Tusk i Jarosław Kaczyński chcą, czy nie. To wszystko, jeśli chodzi o tomograf w tym roku. Zapraszam do kolejnych wydań już w roku 2025.